Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym naszym niedzielnym spotkaniu. Tym razem nie mam do Ciebie bardzo dietetycznego przesłania. Dzisiaj rano e, zbieram się właśnie, jest, jest dziesiąta, dziewiąta trzydzieści w niedzielę, zbieram się właśnie na spotkanie z Karoliną Boborowską, gdzie będziemy omawiać, e, co będzie się działo na kolejnych trzech spotkaniach aktywnych jaworznianek. Tak? <clears throat> W niedzielę. Dlaczego? Ponieważ obydwie bardzo intensywnie ostatnio pracujemy, pewnie jak widzisz i jak słyszysz. Wczoraj była sobota i wczoraj przyjmowaliśmy w Jaworznie pacjentów, tak jak zazwyczaj, do godziny szesnastej od ósmej rano. I po, zaraz po zakończeniu pracy przyjechałam do domu i tak naprawdę tylko się przebrałam i pojechałam do Lędzin, skąd przyjechaliśmy o pierwszej w nocy, ponieważ do tego czasu sprzątaliśmy, przygotowywaliśmy gabinet pod przyjęcie pacjentów, skręcaliśmy meble i mam nadzieję, że to miejsce dla Was będzie wyjątkowe, że będziecie się w nim dobrze czuli, że będzie miło, ładnie, schludnie, czysto, ale przede wszystkim, że będziecie się tam czuli jak w domu i będzie to miejsce, gdzie będziecie spełniać swoje marzenia. I dzisiaj będziemy omawiać z Karoliną, co dla Was chcemy przygotować, ponieważ głównie te spotkania kierujemy do pań, które mm, są aktywne zawodowo, ale chcą zmienić coś w swoim życiu, albo podnieść swoje kompetencje zawodowe, albo spełnić tak naprawdę swoje marzenia i zawalczyć o zmianę pracy, może założenie e, nowej działalności gospodarczej. Ostatnio Urząd Pracy w Jaworznie w tym tygodniu organizował um, dni um, dla biznesu, gdzie um, trzy dni trwały debaty, warsztaty, e, które są przydatne osobom prowadzącym działalność gospodarczą. Podczas tych dni zostały także wy-, e, wyłonione nagrody dla osób najbardziej aktywnych i Paleta Diet otrzymała nagrodę Dobry Start jako firma powstała po dwa tysiące piętnastym roku. I jest to dla mnie naprawdę ogromny zaszczyt i cieszę się ogromnie. Warto spełniać marzenia. Ale niestety nawet nie mogłam odebrać tej nagrody i mój tata, który jest już na emeryturze, musiał pojechać i odebrać tę nagrodę, ponieważ ja byłam w pracy. Ostatnio bardzo dużo pracujemy i chcemy spełniać swoje marzenia. Zarówno ja, jak i firma Paleta Diet chce spełniać swoje marzenia.
Dlatego robimy ostatnio bardzo, bardzo dużo. Jestem bardzo zmęczona, co i widać, i słychać, ale jednak pomimo tego rano w niedzielę wstaję, nagra-, nagrywam dla Was filmik, e, spotykam się z Karoliną, potem jadę do Ikei, ponieważ brakuje nam jeszcze stolika i parawanu, a chcę, żeby było wszystko już tak naprawdę gotowe. Potem jadę do Lędzin, gdzie jeszcze będziemy układać książki, będziemy jeszcze, e, skręcać te rzeczy, które kupiliśmy, będę potwierdzać dzisiejsze wizyty i tak naprawdę mam masę takich biurowych rzeczy do zrobienia. Dwie osoby jeszcze z zagranicy czekają na paletową dietę i tak naprawdę muszę jeszcze ją dokończyć, jedną i drugą, i Wam wysłać, więc będę dzisiaj pracować do późna. Jutro dla mnie ogromnie, e, ważny dzień, ponieważ jutro moje dyplomatorium, będzie inauguracja roku akademickiego na Śląskim Uniwersytecie Medycznym, gdzie zostaną wręczone dyplomy, wiecie, będę w todze, tak, e, i to będzie bardzo takie uroczyste. E, pomimo tego, że broniłam swój doktorat w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku, to tak naprawdę dopiero teraz to dyplomatorium, e, jest, ponieważ zbierano doktorantów, tych doktorantów zawsze jest bardzo mało, więc na przestrzeni lat, e, dopiero udało się zebrać odpowiednią liczbę osób, które mają tytuł i mogą w-, symbolicznie taki dyplom odebrać na inauguracji roku akademickiego. Więc dzieje się, dzieje i ja Was proszę o wsparcie, e, mentalne, bo zawsze mi bardzo pomagacie, bo jesteście kochani, jesteście, e, zawsze bardzo troskliwi i tak naprawdę dajecie kopa, dajecie energię <clears throat> i czasami proszę Was o wyrozumiałość w tym okresie i mam nadzieję, że już od października to wszystko się zmieni i troszeczkę będziemy mogli, e, wylajtować, jak to się mówi, troszeczkę odpocząć i troszeczkę zwolnić, ponieważ, e, naprawdę, e, już po prostu, że tak powiem, jak to się mówi, nie wyrabiam się <laughs> na zakrętach. Kochani, i tym, e, tą moją opowieścią chciałabym Wam przede wszystkim powiedzieć, że Wasze odchudzanie też jest trudne, wiecie o tym. Ale warto, naprawdę warto. I warto być cierpliwym, warto walczyć, warto sp-, warto spełniać swoje marzenia, bo nikt za Was tego nie zrobi. A marzenia właśnie są po to, żeby je spełniać, nie po to, żeby o nich mówić. Kochani, trzymajcie za mnie dzisiaj kciuki i zapraszam Was serdecznie, e, na kolejne wizyty i zapraszam oczywiście Was serdecznie na kolejny niedzielny dyżur. E, proszę o słowa otuchy, proszę o słowa kibicowania, e, pod filmikiem, jeżeli, jeżeli mogę, na pewno dodadzą mi energii. Kochani, do zobaczenia, wszystkiego dobrego, trzyma, trzymam za Was serdecznie kciuki.